siódmy był cesarzem. Był to wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego. Rządził w Hamburgu również. Na ratuszu w Hamburgu mamy Karola Wielkiego, który założył pierwszy kościół w Hamburgu. Mamy Barbarossę. Byli to przodkowie polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, której pradziadek założył dwa klasztory tutaj w tym miejscu. Klasztor Franciszkanów Świętej Marii Magdaleny dwudziestego drugiego lipca tysiąc dwieście trzydziestego roku i klasztor Dominikanów razem ze świętym Jackiem piętnastego sierpnia w tysiąc dwieście trzydziestym siódmym roku. Barbarossa, Adolf, eh, Barbarossa i Karol Wielki byli przodkami królowej Polski Małgorzaty Brandenburskiej, a rządzący tu w Hamburgu cesarz Karol siódmy był wnukiem króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzony Przemienia Pańskiego w Brukseli, koronowany przez swojego brata we Frankfurcie nad Menem dwunastego lutego w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku, tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Bonifacego. Władcy świata wiedzą o tym, tak jak i tutaj ten człowiek, który jest burmistrzem, w którym urodził się dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Bremen. Tego samego dnia w Ostrowie Wielkopolskim urodził się ksiądz Michał Woźnicki, obrońca mszy świętej trydenckiej na Wronieckiej w byłym klasztorze Dominikanek z tysiąc dwieście osiemdziesiątego drugiego roku. Jak i również urodził się Żyd w Izraelu, syn Żydów z Ostrowa Wielkopolskiego, który był w Ameryce, kiedy zamordowano Polaka, muzyka Jacka Stefańskiego dziewiątego sierpnia w osiemdziesiątym trzecim roku w Gdańsku. Został ojcem duchownym w Kaliszu. Nazywa się ten Żyd z Izraela ksiądz Jacek Stefański. Ale to już jest w nowym kościele, potrzebują swoich. Występuje jako polski ksiądz. No a polskich księży polikwidowano. Polikwidowano. Wysłali mnie. Biskup Neuhäusler wysłał mnie do księdza Michała Woźnickiego razem z zamęczonym w Dachau księdzem Michałem Woźniakiem, dla którego ziemię do kościoła świętego Piotra i Pawła w Kręcicach załatwiałam w grudniu dwa tysiące szesnastego roku. Wszystko to już było dawno przygotowane, czego nie wiedziałam.
Ale Bóg wszystko widzi, dzięki Bogu. Jezu, ufam Tobie, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Hamburg, dwudziesty trzeci listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego.